Witamy w wideoprezentacji modułu integracyjnego siódemka Business Ship Control dla Subiekt GT. Zaprezentujemy w niej sposób instalacji dodatku, pokażemy, jak poprawnie skonfigurować program w celu szybkiego rozpoczęcia z nim pracy oraz zobrazujemy proces jego obsługi. Instalacja modułu integracyjnego Subiekt GT z systemem siódemki przebiega w kilku krokach. Pierwszym z nich jest akceptacja licencji i wybór foldera, w którym należy zainstalować aplikację. Następnie należy wybrać serwer SQL oraz bazę, z którą połączy się aplikacja. Połączenie wymaga wprowadzenia loginu oraz hasła dostępowego. W ten sposób aplikacja została zainstalowana poprawnie. Po prawidłowym zainstalowaniu programu należy uruchomić moduł siódemki, a następnie otworzyć zakładkę Konfiguracja. Bezpośrednio po zalogowaniu przechodzimy do zakładki konfiguracji modułu, a następnie w pierwszym polu wprowadzamy otrzymany drogą mailową klucz API. Jest on wysyłany do użytkownika bezpośrednio po zarejestrowaniu się za pomocą formularza umieszczonego w serwisie www.siódemka.com. Konfiguracja wymaga wprowadzenia dalszych danych: numeru klienta siódemki, który otrzymujesz po podpisaniu umowy o współpracy z firmą kurierską oraz imienia i nazwiska, numeru telefonu, a także adresu e-mail nadawcy. W sekcji Usługi wybierz serwis krajowy bądź inny, wynikający z umowy o współpracy. Następnie zdefiniuj parametry nadawanych paczek. Jeżeli każda z nich będzie przesyłką pobraniową, należy tutaj to zaznaczyć. Wartości wprowadzone w polach Ubezpieczenie muszą być zgodne z zapisami umowy. Wprowadź numer kuriera, który będzie świadczył stałą obsługę Twojej firmy oraz dane osoby, która bezpośrednio będzie realizowała wysyłkę paczek. Określ płatnika usługi, a następnie wybierz formę płatności. W sekcji po prawej stronie, w polu Rodzaj przesyłki, ustaw paczkę jako najczęściej występującą opcję. Jeżeli znasz średnią wagę większości Twoich przesyłek, warto ją tutaj wpisać. W boksie poniżej pola Usługi dodatkowe zaznacz opcje, z których będziesz korzystał najczęściej, np. serwis e-mail oraz te, które zostały określone w treści umowy o współpracy.
W zakładce Drukowanie ustawiamy możliwość wydruku listów przewozowych w zależności od posiadanej drukarki. W zakładce Ustawienia programu możesz zaznaczyć opcję, dzięki której program będzie samoczynnie dodawał ubezpieczenie od wartości dokumentu, do którego wystawiasz list. Aplikacja umożliwia określenie, w jaki sposób powinny być traktowane niektóre płatności przez moduł, na przykład aby kredytowa forma płatności była traktowana jako pobranie na liście. W zakładce Baza danych należy sprawdzić, czy aplikacja korzysta z właściwego źródła zasobów. Na zakończenie potwierdź zapisanie wprowadzonych w konfiguracji zmian. W celu przygotowania listu przewozowego w standardowy sposób w programie Subiekt GT tworzymy nową fakturę. Po stworzeniu dokumentu pojawi się okno z pytaniem o stworzenie listu przewozowego. Następnie ukaże się właściwy formularz z uzupełnionymi już danymi. W tym momencie możemy jeszcze wprowadzić zmiany w widocznym szablonie. Jeśli wszystkie dane się zgadzają, użyj przycisku Zapisz i wyślij. Wówczas otrzymasz list przewozowy gotowy do wydruku. W przypadku, gdy tworzysz list przewozowy do dokumentów już wystawionych, otwórz moduł siódemki. Następnie w zakładce Subiekt Dokumenty wybierz dokument, do którego wystawisz list przewozowy. Na tym etapie możesz wprowadzić pewne zmiany dotyczące np. usług dodatkowych czy formy płatności za usługę. Po ewentualnych korektach i potwierdzeniu czynności przyciskiem Wyślij i Zapisz, program nada przesyłce unikatowy numer i otworzy się okno z listem przewozowym gotowym do druku. W celu utworzenia serii listów przewozowych na podstawie wcześniej stworzonych w aplikacji dokumentów, wybieramy te pozycje z listy. Mogą to być zarówno wuzetki, jak i faktury VAT. Po potwierdzeniu operacji wystawiania listów dla zaznaczonych pozycji, aplikacja rozpocznie proces ich przygotowywania. Jeśli z powodu błędów lub niekompletnych danych któryś z listów nie będzie mógł zostać wystawiony poprawnie, aplikacja przygotuje pozostałe listy i zakomunikuje, w którym z dokumentów wystąpił problem i co należy w nim poprawić. Jeżeli wszystko przebiega prawidłowo, otrzymujemy komunikat, że wystawianie listów przewozowych ukończono z powodzeniem i otrzymujemy plik PDF z serią listów przewozowych.
Aby wydać przygotowane paczki kurierowi, wybierz z listy przesyłki, które chcesz nadać, a następnie kliknij w przycisk Wystaw dokument wydania. Aplikacja wygeneruje dla Ciebie dokument wydania zawierający wszystkie wybrane przez Ciebie przesyłki w formie pliku PDF. To już wszystko. Jak widzisz, dzięki dodatkowi siódemka Business Ship Control organizacja dystrybucji Twoich towarów zabierze Ci tylko kilka chwil. Wierzymy, że nasza wideoprezentacja przybliżyła Ci sposób działania naszego dodatku. W razie jakichkolwiek pytań do Twojej dyspozycji pozostają pracownicy naszego działu IT Integracja. Skontaktuj się z nimi, korzystając z adresu integracja-it@siódemka.com.